Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym epickim odcinku będziemy robić na nowo serię, tylko że tym oto razem będziemy po prostu robić zwykły survival, bez hardcora, bez jednego żywota, więc no, zaczynajmy. To też jest jakby serwer, więc jeżeli ktoś chce ze mną pograć, to po prostu niech wpisze swój nick w komentarzu, to go dodam i będziemy mogli sobie razem pograć. Dobra, jest drewno, więc drewno. Te odcinki też będą trochę krótsze, ponieważ będą trwały od 10 do 12 minut. I tak to będzie wyglądało właśnie, więc no. Moim pierwszym celem jest zrobienie jakiegoś ładnego domku. Nie w górze, tylko po prostu domku. Dobra, tutaj są kolejne drzewa. Jakby co, też gram na wersji 1.16, ponieważ uznałem, że te nowe kopalnie strasznie mnie denerwują. Na przykład jest taka sytuacja, że najczęściej, że kiedy znajduję diamenty, to one są w złożu po 1 lub 2, a wcześniej to można było ich znaleźć nawet po 8. Więc no, to jest nie za bardzo ciekawe. Mi się podobało, jak były stare kopalnie i było więcej diamentów do O, tam były krowy, więc będę mógł mieć jedzonko już. Więc zbiorę sobie jeszcze tylko to drzewo i idę. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Jeszcze jedno drewienko. Dobra. Mamy drewno. Mamy stół. No to co robimy? Oczywiście narzędzia. Patyki. I tak. Robimy siekierę. I... Oj. Potrzebuję jeszcze jedno drewno. Okej. I teraz kilof. I teraz miecz. Idealnie wszystko obliczone. Więc jakby teraz idziemy po krówki zabić. Potrzeba mięsko. Wow! Wioska! Ale fajnie, jeszcze na dodatek ma kowala. Patrzcie. Kowal w tych nowych wioskach to jest zupełna rzadkość, ponieważ jakby te stare to kowal był nawet co drugą wioskę. Jak były... Tam wieśniak skakał, nie wiem czemu. Ale dobra. Mamy oczywiście to coś. Więc tak. Zobaczymy, co jest skrzyn. Łożesz, cholera jasna, 5 diamentów. 5 sztabek złota, 3, 4 chlebki i armor. I to na dodatek całkiem niezły. 5 diamentów. Na sam początek. Gdybym mógł, to by nawet mógłby być speedrun. Nie zabiję dużego facia, ponieważ facio chce też żyć i pilnować tej wioski, bo w końcu to jest jego przeznaczenie. Dobra, łóżeczko teraz to jest moje łóżeczko.
Żółte mi się nie podoba. Kiedyś to było coś takiego, że jak się robiło łóżko, to było czerwone i dopiero wtedy można było je farbować chyba. O! Łuczarz. Jakbym mógł, to w sumie to mógłbym nawet go potem, jakbym go tak, wiecie, rozwinął totalnie na maksa, jakbym go rozwinął, to bym mógł nawet chyba sprzedawać zaklęte strzały i te. No wiecie, o co chodzi. W każdym razie zbuduję sobie motykę. Tak jest, motykę. Pewnie zastanawiacie się czemu. Ano temu, że motyką najłatwiej się zbiera stogi siana. Patrzcie. Tutaj są stogi siana i patrzcie na to. Nie? No tak. No tak, o wiele łatwiej się zbiera. Wow, coś się popsuło. Już noc? To tak szybko. Dobra. O, tu jest skrzynka, plusik. O, i chlebki. Dobrze, bardzo dobrze. Ja też się w takim razie położę spać. No to tak. Trochę tak nienaturalnie, bo minęło całe 4 minuty. Ale okej, to trochę dziwne. Mamy już wszystko. Co było ciekawego? O! Golec wszedł na drzewo. To jest bardzo... Patrzcie, gówniarz się urodził. Gówniarza zrobili. O! Kartograf i kompas. W sensie to spokój kartografa, o to chodzi. Patyk się nada. Nie wiem na co, ale się nada. Pamiętajcie, pamiętajcie. O! Właśnie. Skoro tutaj mam mój ten, to zrobię już narzędzia. Diamentowy kilof oczywiście. Pięknie. I diamentowy miecz. Cudownie. A! I żelazną siekierę zrobię. Pięknie. Żelazna siekiera. No i w sumie to tyle, co potrzebowałem. Ze złota coś bym mógł nawet zrobić, ale to tylko sprzęt, a ja potrzebuję ważniejszych rzeczy. Dobra, no to lecimy szukać idealnie płaskiego miejsca. O, świnki. O, na hita siadło. Leży kolejna. Dobra. Też mam taki plan, że jak znajdziemy kiedyś jakiś spawner, to zrobimy z niego farmę expa. W miarę taką fajną. No. Mamy też tutaj taką łąkę. Za bardzo nic ciekawego tutaj nie ma. Ale zawsze coś. Więc tak. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Jak łąka, to więcej wiosek jest. To jest, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak mi się wydaje.
Op! Dobra. Let's go. Ty znasz dziecko. Co? Co? W każdym razie lecimy i nie śpimy. To po pierwsze. Po drugie, mam diamentowy miecz. Po trzecie, świnki. Te trzy zasady nadają się dla każdego gamera, prosa i inne takie przymiotniki, czy cokolwiek to nie było. Wow, fajna góra. Nie. Gamer to chyba raczej jest rzeczownik, ale dobra, ja tu nie uczę polskiego, tylko pokazuję fan z Minecrafta, polecam. Możecie dać 5 gwiazdek na ten filmik, bardzo by się przydało. O, tak! Stare tekstury tych, nie źródeł, tylko no wiecie, złóż węgla. Uwielbiam to. O, epoka kamienia, dopiero teraz. Aha, bo ja mam już w sumie rzeczy, to nie potrzebuję kamienia na razie. O, krowa. Będzie jedzenie. Pychotki. Zrobimy sobie krowy krową. Zrobimy sobie krowy, z krowy krowę kieszonkową. Żeby nie było potem, że ja robię krzywdę biednym zwierzątkom. Oczywiście, że nie robię. Co wy sobie myśleliście? Że ja bym kogoś skrzywdził? Nie, nie, nie. Ja bym nikogo nigdy nie skrzywdził. Mhm. Dobra. Idziemy, idziemy. Ojej. Zapomniałem o moim wskaźniku jedzenia. Pyszne chlebki. Polecam. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Tam są te kwiatuszki niebieskie, które całkiem są fajne, bo dają fajny barwnik. Ale ja nie przyszedłem tutaj po barwnik, tylko w sumie po co ja przyszedłem na te bagna, to sam nie wiem. Ale w każdym bądź razie na pewno nie szukam wiedźmy, bo po co mi wiedźma? Przecież ona nie wyrzuca nic ciekawego oprócz jasnogłazu albo prochu, albo patyków, albo o, jaki ciekawy zbiór żelaza. Maśniutko, dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejną łąkę. Więc tak. O, jeszcze w sumie na bagnach jest najwięcej chyba gliny, ale to mały plusik ze wszystkiego, co to niesie, co niesie bagno. O, świnki, jakże mi przykro.
Ale że musiałem 3 razy ciachnąć świnkę? No. Dobra, mam już 4. level. Lecimy, lecimy, nie śpimy, byczki. Tak jest, dokładnie. Nie mylicie się. No właśnie. Dobra. Czy jest tutaj coś wartego uwagi, czy za bardzo nie? Jest tutaj jakieś zagłębienie w ziemi, byle jakie, ale to nic ciekawego za bardzo nie jest. Oj. Dostałem. Ale mi struktury się nie załadowały i widziałem lawę. Ale... Dlatego, że czas się Chwila, co to? A, to tylko drzewa, bo myślałem, że to niedokończona rama portalu. No to w każdym razie, jak mówiłem, kończy nam się czas, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby udostępnić film koledze, koleżance, nie wiem, komukolwiek. Zostawić łapę w górę, szczelić dzwona i do zobaczenia. Pa, pa! Pa, pa!